Podlesianka Katowice mistrzem jesieni w czwartej lidze po dzisiejszym zwycięstwie z Dramą Zbrosławice. Powiedz, Alan, jak to smakuje?
Bardzo dobrze, tym, tym bardziej, że pierwszy raz w życiu jakby skończyłem pierwszą rundę na, skończyłem no, w swojej karierze, znaczy karierze, przygodę z piłką na pierwszym miejscu, więc fajnie to smakuje. No i nic, tylko okres przygotowawczy dobrze popracować i podtrzymać tą passę.
No patrząc tak z szerszej perspektywy, no mega dobrze wykonana robota, bo przed sezonem tak naprawdę nie było wiadomo, co będzie z Podlesianką. Drużyna mocno przebudowana, ale widać, że wszystko robione z głową.
Tak, tak, ciężko popracowaliśmy, ale w, w krótkim czasie dobrze popracowaliśmy, popracowaliśmy w lipcu. W czerwcu mieliśmy wolne, no odpoczęliśmy, zregenerowaliśmy się, wiedzieliśmy, że liga będzie ciężka, ale jako spadkowicz musimy też pokazać fajny futbol i to się nam udaje.
A dzisiaj ta twoja bramka kolejna bardzo ważna w tym sezonie. Wiedziałeś od początku do końca, co chcesz zrobić, widząc wychodzącego bramkarza?
No miałem to już wcześniej w głowie, że jak bramkarz popełni błąd, to warto go spróbować przelobować, no i to się udało.
No i też dorobek strzelecki poprawiłeś, mówiłeś już, że jesteś niezadowolony, ale dzisiaj chyba już możesz być zadowolony.
Z dzisiejszego meczu jak najbardziej jestem zadowolony, z, z tych moich liczb dalej nie do końca, ale wierzę, że w drugiej rundzie odpalę i będę strzelał, tak jak mówiłem ostatnio, co mecz albo dawał asysty. No i najważniejsze, żeby drużyna wygrywała.
No to tego ci życzę, dzięki.
Dziękuję.